Cześć, witamy Was w Wytwórni Antidotum. Antidotum to pierwsza prywatna szkoła złotnicza w Polsce, oczywiście po wojnie. Co roku w naszej szkole sztuki złotnictwa uczy się kilkadziesiąt osób, a wszystkich, dla których zabrakło miejsca, zapraszamy na nasze zajęcia online.
Cześć! Będziemy dzisiaj pokazywać, jak zrobić zapięcie stosunkowo proste do wcześniej przygotowanej filcowej bransolety. Do wykonania zapięcia do bransolety będziemy potrzebowali piłki włosowej, pilników, pilników iglaków, suwmiarki, cążek i kątomierza. Musimy zacząć od przygotowania sobie elementów z blachy. Zaczynamy od trasowania. Musimy sprawdzić, czy są kąty proste, czy ich nie ma. W tym przypadku kąt prosty musimy sobie narysować i doprowadzić do tego, żeby faktycznie był. Niestety będzie trochę dźwięków przy tym. Nie da się piłować bezdźwięcznie. I już ten kąt prosty jest. Usuwam później grat, czyli taką ostrą krawędź za pomocą czubka innego pilnika. I teraz mogę już przystąpić do wyznaczenia szerokości naszego formatu. Wcześniej obliczyłem, że będę potrzebował 3 cm pasek blachy. Zaznaczam go sobie suwmiarką. I mogę już w tej chwili zabrać się za piłowanie. Nie wszyscy to robią, ale polecam przesmarować brzeszczot piłki. Troszkę mi hałasuje. Musiałem się opuścić. Bez tego to się nie uda. Ucięty format musimy opiłować, dlatego że krawędź po cięciu piłką nie jest do końca równa. Będziemy potrzebowali dwóch takich formatów do dwóch części zapięcia. Odznaczamy sobie odległości. Ten format blachy musi nam się złożyć w kształt litery U mniej więcej. Przy tym wymiarze i przy grubości filcu w tej bransolecie obliczyłem, że musimy to podzielić na odcinki, które mają 12, 6 i 12 mm.
Teraz, kiedy mamy już przygotowany taki pasek z wyrysowanymi liniami, musimy naciąć dokładnie na wyrysowanych liniach, po to, żeby później nacięcie, które wykonamy piłką, mniej więcej na 2/3 głębokości materiału, poprawić za pomocą pilnika iglaka trójkątnego, a później kwadratowego, po to, żeby został wycięty fragment z kątem prostym, który umożliwi nam później złożenie tej blaszki tak, że powstanie taka literka U. Nacinam sobie początek i koniec formatu. No i teraz niestety pozostaje nam już tylko i wyłącznie żmudne cięcie. Po nacięciu piłką przechodzimy do poprawiania naszych nacięć za pomocą pilniczka iglaka trójkątnego, tak jak wspomniałem. Musimy poprawić to nacięcie na całą głębokość. Mamy przygotowaną blaszkę naciętą wcześniej. W tej chwili musimy ją wygiąć w kształt litery U. W tym celu musimy umieścić w imadle, tak żeby górna krawędź szczęki imadła opierała się tuż poniżej wypiłowanego rowka. Ściskamy i palcami naciskając wyginamy nieco blaszkę. Z drugiej strony będziemy musieli zrobić dokładnie to samo. Wstępnie mamy wygiętą w ten sposób blaszkę. No i teraz trzeba troszeczkę więcej siły w to włożyć. Można to zrobić za pomocą palców, można zrobić za pomocą młotka, można wsadzić to delikatnie w imadło. W ten sposób mamy przygotowane nasze korytko. Teraz będziemy musieli podlutować te nacięcia, które wcześniej żeśmy zrobili, a później złożyli, po to, żeby usztywnić całą konstrukcję przed kolejnym lutowaniem. Rozpoczynamy od zapalenia palnika. Podgrzewamy delikatnie element i smarujemy preparatem nazywanym lutówką, który Spełnia dwie funkcje. Pierwsza z nich to jest zabezpieczenie przed utlenianiem powierzchni, a druga z nich to jest ułatwienie topnienia lutu. Patrząc w środku, jak zachowuje się lutówka, wiem, w którym momencie dołożyć lut. To znaczy, jeżeli lutówka zaczyna się robić szklista, to znaczy, że już jest ta chwila, kiedy możemy wziąć kawałek lutu, wrzucić go do środka i umieścić dokładnie w miejscu łączenia. I teraz muszę nagrzewać ten element tak długo, aż lut zacznie się rozpływać. Mamy przygotowane wcześniej dwie części zapięcia, dwa korytka, te, któreśmy wyginali i lutowali. I teraz musimy zamknąć ich boki, czyli musimy sobie przygotować następne mniejsze formaty, które przytniemy za pomocą piłki. W tej chwili musimy sobie podzielić na taki jeden pasek, który jest przycięty na wysokość tego korytka. Musimy podzielić na 4 odcinki. Te odcinki muszą mieć wymiar troszeczkę większy od powierzchni boku, dlatego że za chwileczkę będziemy je lutować. Materiał musi trochę wystawać poza, po to, żeby ładnie się wszystko przylutowało. Później ten wystający margines będziemy opiłowywać za pomocą pilnika. Kolejną czynnością jest przygotowanie powierzchni uciętych wcześniej elementów, czyli musimy wziąć sobie papier ścierny. Gradacja tutaj nie ma wielkiego znaczenia, ale raczej w okolicach 120-150 i powierzchnię tej blachy musimy na papierze doprowadzić do idealnej płaszczyzny. Teraz musimy posmarować lutówką wszystkie części, tak żeby pokryła całą powierzchnię.
Teraz musimy wytrawić powierzchnię lutowanego elementu. Żeby to zrobić, musimy włożyć do roztworu kwasku cytrynowego. Powinien mniej więcej być zrobiony 100 gramów na litr wody podgrzanego na kuchence elektrycznej do temperatury mniej więcej 70-80 stopni. I w tym roztworze musi sobie parę minut pobyć, żeby wszystkie tlenki oraz resztki lutówki się wyczyściły. Przylutowane i wytrawione elementy musimy w tej chwili opiłować. Mamy naddatki materiału, które musimy obciąć na początku piłką, a później dopiłować pilnikiem.
Za chwilę z wcześniej przygotowanego prostokąta z blachy zrobimy rurkę będącą częścią zapięcia.
Teraz musimy wstępnie podgiąć pasek metalu, tak żeby później mogła powstać rurka. Do zamknięcia rurki potrzebujemy narzędzia, które nazywa się cajzen. Musimy je umiejscowić w imadle. Następnie wsadzamy w kolejne otwory, łapiąc cęgami i przeciągamy. Do następnego etapu będziemy potrzebowali rurki, którą żeśmy przygotowali. Nie musi być zalutowana. Oraz kawałka drutu o średnicy 2 mm, który posłuży do zrobienia klamry. Musimy odmierzyć sobie odległość na drucie taką, żeby klamra po złożeniu w kształt litery U na pewno nie wykraczała nam poza szerokość przygotowanego wcześniej korytka. Następnie będziemy musieli odmierzyć odległość wewnątrz tej klamry i uciąć odrobinę mniejszy odcinek rurki. Drut został wcześniej napiłowany za pomocą piłki i pilników, tak żeby stworzyło się takie wycięcie, które w tej chwili pozwoli nam zgiąć ten pręt, tak żeby powstała klamra. Tą klamerkę musimy podlutować. Miejsca, które żeśmy złożyli, musimy wzmocnić za pomocą lutu srebrnego.
Klamerka została wrzucona do kwasu. W czasie, kiedy oczyszcza się, my możemy zająć się przygotowaniem rurki. Odmierzyłem odległość mniejszą niż wewnętrzny prześwit klamerki. Do ucinania posłużę się takim przyrządem. I mamy przygotowaną wstępnie klamrę i ucięty kawałek rurki, w której muszę poszerzyć szczelinę, która została po przeciąganiu, po to, żeby klamra weszła do środka. Zrobię to za pomocą płaskiego iglaka. Przed zlutowaniem wszystkich elementów razem mamy taki układ. To są elementy składowe, z których powstanie końcowa bransoletka. I końcowa faza, czyli lutowanie wszystkich elementów razem.
Za pomocą piłki i pilnika dopasowujemy nóżki klamry.
Po wykwaszeniu i wstępnym obrobieniu teraz pozostaje tylko opiłowanie papierem ściernym na pilniku. Następnie już tylko nawiercenie i przynitowanie do bransolety.
Na wcześniej oznaczonych miejscach wiercimy otwory pod nity. Odcinki drutu na nity muszą być dłuższe o około 1,2 mm od wysokości nitowanego przedmiotu.